Dzień dobry, dzień dobry w środę, 15 kwietnia. Chciałbym życzyć Wam dobrego dnia, to przede wszystkim. Ten dobry dzień będzie też trudnym dniem, dlatego że, jak może wiecie, istnieje w Polsce taki budynek, który nazywa się Sejm. Sejm to jest takie miejsce, które powinno służyć do tego, żeby w takich sytuacjach jak ta rozwiązywać realne problemy Polaków i doprowadzać do tego, żeby tych problemów było mniej, a nie więcej. Natomiast dzisiaj mamy w wspomnianym już Sejmie o 14:30 dyskutowanie obywatelskiego projektu ustawy o dopuszczeniu dzieci do polowań. Jest to jedna z najważniejszych kwestii, która dzisiaj stoi przed polskim społeczeństwem, to, żeby dzieci tak dramatycznie udręczone tym, że nie mogą uczestniczyć bezpośrednio w zabijaniu zwierząt, mogły wreszcie zrealizować te swoje dziecięce marzenia i dziecięce pasje i wreszcie pójść z tatusiem na dobijanie postrzałka czy dochodzenie postrzałka, żeby nauczyły się, jak te zwierzęta patroszyć, jak je wcześniej tropić, jak te zwierzęta eliminować z przyrody, bo to jest zawsze takie piękne, kiedy wchodzi się do lasu i mówi się dziecko, zobacz, tyle życia jest w tym lesie, a kiedy się z niego wychodzi, tego życia już jest trochę mniej. Więc cieszę się, że taki właśnie projekt dzisiaj będzie procedowany i polskie dzieci wreszcie będą mogły odetchnąć z ulgą, bo jak wiadomo, to jest jeden z podstawowych problemów, z jakimi dzisiaj się borykają. Nie terminy matur, nie egzaminy ośmioklasistów, nie kwestia wykluczenia z nauczania zdalnego, ale dobrze, że Sejm Rzeczpospolitej znajdzie dzisiaj odrobinę czasu, żeby o tym podyskutować. To o 14:15. O 15:30 z kolei kolejna ustawa, która nie daje nam spać i która nie pozwala nam zasnąć. Nie, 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 żeby była jasność, nie tarcza antykryzysowa kolejna i nie sposób na to, żeby nie tylko deklarować, że coś się robi, ale żeby pieniądze rzeczywiście popłynęły na konta Polaków. Tylko kwestia tak zwanego mienia pożydowskiego bezspadkowego, którą pilnie należy rozstrzygnąć właśnie teraz, w środku epidemii koronawirusa, którą mamy. Należy się też o to pokłócić, należy skłócić się ze środowiskami żydowskimi, należy postawić na ostrzu noża nasze relacje z połową świata, bo to jest właśnie ten moment, kiedy powinniśmy to zrobić, więc cieszę się, że nasi parlamentarzyści również tym się zajmą. O 16:30 z kolei Sejm będzie procedował kolejny projekt obywatelski, który zajmie się ustaleniem, gdzie w edukacji seksualnej jest granica pomiędzy edukacją seksualną a seksualizacją. Są bowiem tacy w naszym kraju, którzy twierdzą, że edukacja seksualna to prawie zawsze seksualizacja i to prawie zawsze sytuacja, która nie powinna mieć miejsca, dlatego że nasze niewinne dzieci, które przecież do 18 roku życia w ogóle się tym tematem nie interesują, nigdy w życiu się o to nie pytają. Koledzy, no przecież to jest jasne, o czym rozmawiają na podwórku, jak mają lat 12 i 13, o Heideggerze, już nie chcę mówić o Heinekenie, ale o Heideggerze, rozmawiają o ważnych kwestiach dotyczących heglowskiej dialektyki, zastanawiają się nad malarstwem Bruegla, To są te tematy, które są poruszane i w ogóle ich seks nie interesuje, nie czerpią wiedzy na ten temat z internetu, nie potrzebują żadnej edukacji seksualnej, więc właśnie dobrze, żebyśmy to stępili, żebyśmy doprowadzili, żeby to było karalne, żeby nasze dzieci wychodząc po 18 roku życia w dorosłe życie mogły z absolutnie nieskażonym wiedzą seksualną, czy o seksie, o sferze seksualnej człowieka umysłem iść dalej w świat. No i wreszcie o 18 wyczekiwana przez nas wszystkich chyba czwarta, piąta, szósta odsłona projektu Kai Godek dotyczącego zaostrzenia ustawy o dopuszczalności aborcji. Polska też dzisiaj w środku epidemii, w środku braku maseczek, w środku tych wszystkich rzeczy, które się dzieją, bardzo czeka na tę ustawę i bardzo czeka na to, żebyśmy się mogli znowu o to pokłócić. To jest ten czas, kiedy powinniśmy o takich rzeczach dyskutować i cieszę się, że naszym rządzącym starcza siły na to, żeby takimi istotnymi problemami się zajmować. Ja o tym będę mówił dzisiaj więcej na briefingu, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo poważna sprawa. Natomiast chcę pokazać wam pewien mechanizm i pokazać drogę wyjścia z tego mechanizmu. <clears throat> Ten mechanizm jest ściśle patologiczny. To jest tak, jakbyśmy mieli patologicznego bliskiego w rodzinie, który zarządza naszymi sprawami, które się dzieją wewnątrz domu, w ten sposób, że generuje konflikty pomiędzy nami. Jeżeli było ładnie, składnie i radziliśmy sobie, to on musi przyjść i zacząć wyciągać różne rzeczy, które mogą nas podzielić. No zaraz, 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 ale przecież 2 tygodnie temu mówiliście, że się nie zgadzacie co do tego, a przecież miesiąc temu mówiliście, że nie zgadzacie się co do tego. Żeby była jasność, ten dom się pali. Ten dom się pali i w tym momencie, niezależnie od tego, czy ty jesteś prawakiem czy lewakiem, łapiesz za nie sikawkę, tylko prądownicę, bo to się tak fachowo u strażaków mówi, łapiesz za to i polewasz ten, a przychodzi ktoś, kto staje obok i mówi: zaraz, zaraz, ty z tym lewakiem gasisz? Ty z tym prawakiem gasisz? Ty gasisz z tym, który był przeciwko twoim poglądom? Wy teraz chcecie razem gasić ten dom i szczuje nas na siebie, sprawia, że mamy ochotę tę prądownicę z wodą odłożyć, tego domu nie gasić. To jest właśnie, wiecie jak nazywa się ten człowiek? Jarosław Kaczyński. To jest właśnie ten człowiek, który dzisiaj jest władcą naszej wyobraźni. I to on nauczył swoich podopiecznych takich chwytów, jak choćby tych, które wczoraj zaprezentował Andrzej Duda, który nie jest godny być zwierzchnikiem sił zbrojnych, jeśli robi takie rzeczy, jakie zrobił wczoraj i dowiódł tego w 100%. Wiecie, co on wczoraj zrobił? Pisałem o tym wieczorem, jak mi pokazał to generał Różański, co on opublikował na swoich stronach, że żołnierze WOT-u, Wojsk Obrony Terytorialnej, w uznaniu swoich zasług służby dla Polski, służby, którą podejmują, tego ryzyka, które mają przy pobieraniu wymazów, otrzymają jako jedyni na Orlenie zniżkę na paliwo. I to zostało podpisane z szefem Orlenu Obajtkiem. Jako jedyni. Nie lekarze, którzy się poświęcają, nie pielęgniarki, które walczą o życie chorych w DPS-ach, nie żołnierze innych wojsk operacyjnych, którzy ryzykują swoje życie w czasie tej epidemii, nie ratownicy, nie diagności.
Nie ci wszyscy, którzy naprawdę dzisiaj stoją na pierwszej linii frontu z koronawirusem, a państwo nie zapewnia im nic, tylko żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. A dlaczego żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej? Bo to jest właśnie pokazanie, jak się buduje sobie swoją prywatną armię. I żeby była jasność, ja mam szacunek dla żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, dlatego że znam wielu z nich i wiem, że to są ludzie, którzy autentycznie chcą służyć Polsce i autentycznie ze szczerej chęci poszli do tego wotu. Tylko ja mam nadzieję, że oni widzą, co się dzieje. I tu nie chodzi o te 8 groszy na litrze. Pal 6. Ale tu chodzi o to, że nagle ktoś wśród żołnierzy robi równych i równiejszych. I wśród żołnierzy są normalne dzieci, jeżeli mam trzymać się metafory przedszkolnej, i dzieci, które są pupilkami naszej pani, są prymusikami, są tacy kochani, tacy słodcy i im będziemy dawali wszystko. Dlaczego? Dlatego, żeby ich przekupić przed wyborami pocztowymi. Przecież to dokładnie o to chodzi. Żeby kupić sobie WOT, żeby WOT poszedł i obsłużył wybory pocztowe. Lojalnie, cicho i bez szemrania. Czy wy, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, nie widzicie, jak jesteście robieni w bambuko? Czy wy, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, nie widzicie, jak ktoś ordynarnie, po chamsku, brutalnie, cynicznie żeruje na waszej szczerej miłości do ojczyzny? Na tym, że chcecie autentycznie teraz ludziom pomagać? Czy wy nie widzicie, za 8 groszy jest kupowany wasz honor? Za 8 groszy można kupić waszą służbę ojczyźnie? Za 8 groszy można kupić to, co w was najgłębsze? Nie dajcie się i jasno powiedzcie, co o tym myślicie. Jesteście żołnierzami, ale nie możecie być w ten sposób traktowani. Żaden zwierzchnik sił zbrojnych nie może traktować w ten sposób żołnierza Rzeczpospolitej, tego, który przysięgał jej wierność, który ślubował stać na straży konstytucji. Widzicie, co się dzieje w tym państwie? Widzicie, do jakich chwytów oni są w stanie się posunąć, żeby utrzymać w paranoicznym po prostu obłędzie tę swoją władzę? Podzielą nas, będą nas szczuć na siebie, będą sobie kupować poszczególne frakcje wojska, czy za chwilę jeszcze się okaże, policji dali podwyżki, te podwyżki były od jakiegoś czasu przewidziane, natomiast to, wiecie, ten gest symboliczny z tymi kartami na Orlenie, oczywiście lekarze mogą dostać herbatę, tylko pogadajcie z lekarzami, jak jadą na stację, czy mogą dostać tę herbatę, jak się mówi, że tylko dla służb mundurowych. Policjanci dostaną, ale czy dostaną lekarze? Dzielenie na dwa sorty, na trzy sorty. Dziel i rządź, bo wtedy łatwiej jest ludźmi podzielonymi porządzić. Z tych zrobić przyjaciół, z tych zrobić wrogów. Widzicie, jakie szatańskie myślenie, bo ja już w kategoriach naprawdę metafizycznych mam ochotę zacząć o tym mówić. Szatan, przepraszam, że pojadę teologią, to jest diabolos. Diabolos to jest ten, który dzieli. To jest dzielenie. To jest działanie czysto szatańskie, to jest czyste zło, które się zakrada do tej Polski, która dzisiaj naprawdę robi tyle dobra. Do tych wspaniałych ludzi, którzy się poświęcają. Wczoraj czytałem o tych ludziach, którzy idą sami na ochotnika, na wolontariuszy do DPS-ów, w których nie ma już personelu. Wyobrażacie to sobie? Zamknąć się i siedzieć, nie wiedząc, kiedy ten koronawirus zaatakuje, ile trzeba będzie znieść i czy w ogóle z tego domu pomocy społecznej wyjdziesz, czy cię wywiozą do szpitala jednoimiennego. Takich ludzi dzisiaj nam potrzeba w Polsce. Dzisiaj nam potrzeba ludzi, którzy nie będą nas szczuli po raz kolejny ustawą antyaborcyjną, tylko powiedzą wprost to, co ja mówiłem w swoim programie. Chcecie rozmawiać dzisiaj o aborcji? Chcecie rozmawiać o tym poważnie? To musimy się zmierzyć z dwoma prostymi prawdami.
Pierwsza jest taka, że ta ustawa, która dzisiaj obowiązuje, ona nikomu nie nakazuje aborcji. Ona zezwala na nią kobiecie w trzech dramatycznych przypadkach. I jeżeli rzeczywiście chcesz pokazać wartości chrześcijańskie, jeżeli rzeczywiście chcesz pokazać, że jesteś fanem życia, to pomóż życiu tej kobiety, żeby u tej kobiety, która decyduje o tym, u tych rodziców, którzy o tym decydują, nie sytuacja wybierała za nich, tylko żeby oni mogli rzeczywiście dokonać tej decyzji. To jest pierwszy krok, co do którego wszyscy pewnie możemy się zgodzić. Po co się kłócić, skoro i tak wiadomo, że się nie zgodzimy? Jeżeli możemy zacząć od drugiej strony i pokazać, że zgadzamy się co do pewnej podstawowej rzeczy. Jeżeli rodzice znajdują się w takiej sytuacji, to fundujemy im od państwa 5 dodatkowych dni urlopu. Fundujemy im za państwowe płaconą opiekę psychologa przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Płacimy im, jeżeli zdecydują się urodzić, za fizjoterapię, płacimy za hospicjum i wspieramy hospicja perinatalne, żeby mieli wsparcie. W momencie, w którym zdecydują się to dziecko urodzić, dostają opiekę wytchnieniową. W tym momencie, w którym potrzebują podjąć tę decyzję, też dostają opiekę wytchnieniową. Każdy, kto się opiekował dzieckiem niepełnosprawnym, wie, bo to jest praca na 24 godziny, wie, jak niezbędna jest opieka wytchnieniowa. Może załatwmy najpierw te rzeczy. Może jeżeli chcecie ludziom powiedzieć, żeby nie bali się rodzić ciężko chorych dzieci, to stwórzcie im warunki, ale naprawdę godne warunki do tego, żeby mieli jakąś opcję na stole. Może tym się najpierw w państwie zajmijmy. Może najpierw zadbajmy o to, żeby od ludzi nie wymagać heroizmu, tylko żeby stworzyć im warunki do normalnego, godnego życia i decydowania. I wtedy będzie następny krok, zdecydują, co będą chcieli. Bo to jest ich życie. To jest myślenie, które ja chciałbym w Polsce zaszczepić. To jest ta dyskusja na temat aborcji, którą ja chciałbym w Polsce toczyć, a nie to, co dzisiaj będzie odbywało się w Sejmie. To jest dzisiaj ta rozmowa, to ten ton, którego mam wrażenie nie tylko ja w Polsce potrzebuję. A jeżeli mówimy o zwierzchnictwie, ja potrzebuję zwierzchnika sił zbrojnych, który będzie dzisiaj z żołnierzami niezależnie od tego, jaki beret noszą i w którym miejscu wojsk operacyjnych są. Bo wszyscy są naszymi żołnierzami i wszyscy przysięgali. I takie robienie lepszych i gorszych z nich to jest po prostu takie sprzeniewierzenie się przysiędze prezydenckiej. To jest taka hańba. To jest coś tak obrzydliwego dla człowieka, który też wojsko ma z powodów rodzinnych we krwi i ma szacunek dla munduru, że mi się to po prostu w głowie nie chce zmieścić. Czas już skończyć z tym, to już nawet nie jest kabaret, tylko z tym, nie znajduję na to słów, z tym, co tragikomedią, z tą obrzydliwością, którą obserwujemy. Dzielenie ludzi, szczucie ich na siebie, kupowanie ich za 8 groszy na litrze. Co następnego, prezydencie Andrzeju Dudo, wymyślisz? Może karty do siłowni będziesz załatwiał dla tych, którzy będą ci powolni, dla tych listonoszy, którzy zechcą obsłużyć te twoje skłamane i nielegalne wybory. Może to jest horyzont, który powinien dzisiaj prezentować prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. A może kupisz czekoladki? Może załatwisz zniżki w Lidlu albo w Biedronce na czekoladki, żeby sobie mogli kupić Mon Chéri albo jakieś inne bombony, bo to będzie taki miły gest od prezydenta za ich poświęcenie dla polskiej demokracji.
Do tego sprowadzić urząd prezydenta. Do dystrybutora kart rabatowych na stacje paliwowe. Wyobrażacie to sobie? Bo ja właśnie to widzę na własne oczy i nie muszę sobie tego wyobrażać. Mam nadzieję, że uda nam się szybko przywrócić Polskę, która rozmawia ze sobą, a nie szczuje się tylko jedni na drugich. To jest rzecz, która powinna być absolutnie krytyczna nie tylko w kryzysie, ale i w czasach, w których dzieje nam się dobrze. To jest Polska, w której zwierzchnik sił zbrojnych, w której prezydent jest naprawdę przywódcą wszystkich. Niezależnie od tego, jakie ma poglądy. I nie, ponieważ ma poglądy, to próbuje je przepchnąć i wepchnąć 38 milionom Polaków. Tylko naprawdę i szczerze przede wszystkim bada, czy jest jakaś możliwość nierozbicia się tej wspólnoty w takiej sytuacji. Ja nie jestem od tego. Ja mam bardzo jasne poglądy w sprawie aborcji. I pewnie takie, z którymi wielu z was się nie zgodzi. Ale ja nigdy nie wpadłbym na pomysł, że ja jako prezydent mogę je narzucać 38 milionom Polaków. Bo moja praca, do której chcę się nająć, to jest praca polegająca na słuchaniu Polaków, a nie tylko na wkładaniu Polakom do głów swojego własnego mózgu. To jest układanie wspólnoty, a nie dyktatura ideologiczna czy jakiekolwiek inna. To jest rzecz, która musi się w Polsce zmienić. I głęboko wierzę, głęboko wierzę, że razem damy radę to zrobić. Tylko nie zrobię tego bez was. My to musimy, moją siłą jesteście wy. I ja was naprawdę bardzo potrzebuję w tej. My będziemy robić, nie będziemy tylko gadać. Będziemy robić, zobaczycie w tym tygodniu. Pokażę wam, jak możemy jako obywatele pokazać, że jesteśmy obywatelami Rzeczpospolitej, że nie są nimi tylko wyborcy PiS i Jarosław Kaczyński. Że my jesteśmy obywatelami Rzeczpospolitej, że Rzeczpospolita jest tu, gdzie my jesteśmy. Tak samo jak jest dzisiaj na Żoliborzu i w pałacach. To są rzeczy, które są absolutnie oczywiste. Potrzebuję waszego wsparcia. Gdybym ja miał, mam wspaniałych ludzi, ale gdybym miał tyle pieniędzy co Kosiniak, to dzisiaj mielibyśmy 35%. Tylko ich nie mamy. Bo zebraliśmy do tej pory 200. I to jest wspaniałe, że zebraliśmy 200. Tylko do tych 18 milionów, które oni mogą wydać na kampanię, jest jeszcze długa droga. I to nie chodzi o to, żebyście teraz wpłacali mi po milion, to zresztą byłoby nielegalne. Ale jeżeli możecie tych 5, 10, 15 złotych dla tej nadziei, o której przed chwilą opowiadałem, lepszej Polski, którą ja mam w sercu bardzo głęboko, wpłacić, to wpłaćcie, bo my tych pieniędzy będziemy dzisiaj bardzo potrzebować na konkretną walkę. Na konkretną walkę o taką Polskę. O taką Polskę, o której mamy odwagę cały czas marzyć. Dlatego bardzo was proszę o to wsparcie. Wspieraj Hołownia 2020.pl. Nawet najmniejsze kwoty robią różnicę. Nawet wasze najmniejsze zaangażowanie w ekipę Szymona. To, że namówicie dzisiaj jedną osobę, żeby dołączyła się do naszego wolontariatu. Za chwilę będziemy potrzebować ludzi jeszcze bardziej niż teraz. Wyznaczymy bardzo konkretne zadania. Bardzo konkretna misja przed nami jeszcze w tym tygodniu. Misja przypominania państwu, z czego się składa i że składa się z obywateli Rzeczpospolitej, dumnych obywateli Rzeczpospolitej, którzy nie pozwolą się kupić za karty rabatowe na stację paliw.
Życzę Wam, żeby to był dobry dzień i żebyśmy go przetrwali. Zapraszam na briefing o 13:00, zapraszam na live'a o 20:00, na którym będę odpowiadał na Wasze pytania i bardzo serdecznie Was proszę, zróbmy wszystko, żeby przetrwać ten dzień w Waszych rodzinach, w tych miejscach, w których dzisiaj jest strasznie ciężko, gdzie nie ma pieniędzy, gdzie nie ma pracy, gdzie epidemia pokrzyżowała nam wszystkim plany i sprawiła olbrzymie kłopoty, bo to jest dzisiaj horyzont państwa najważniejszy, a ja będąc tam, gdzie jestem i mając ten mikrofon, który żeście mi dali, dając za mną swoje podpisy i pozwalając być kandydatem na prezydenta, ja będę głośno mówił do tych wszystkich, którzy będą dzisiaj w tych sejmach, w tych pałacach, czym dzisiaj tak naprawdę powinni się zająć. I o jakim państwie Polacy chcieliby dzisiaj pomarzyć i jakiego państwa by chcieli, a w konfrontacji z tym, jakie państwo dostają tych gamoni, którzy nie są godni pełnić tych urzędów, które nieopatrznie im powierzyliśmy, ale teraz już widzimy, jaka jest prawda i mam nadzieję, że nasza rzeczywistość od tego punktu się autentycznie zmieni. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i działamy, bo musimy działać, bo musimy działać. Wy macie teraz olbrzymią wojnę, którą toczycie w swoich domach, wszyscy mamy, w swoich miejscach pracy, we wszystkich tych miejscach, gdzie jesteśmy, ale my mamy też wojnę do stoczenia na innym poziomie i stoczymy ją i z całą pewnością wygramy. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia.
Pytasz, jak możesz wpłacić na kampanię. Wejdź tu i wpłać dowolną kwotę.